Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest czwarty odcinek z naszej serii, czyli Z Z P N bez cenzury. Dzisiaj naszym gościem jest Grzegorz Skwara, piłkarz, który mm, już skończył karierę, ale jest związany z naszym regionem, bo pozostał w Świnoujściu. Cześć Grzesiu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Na początku standardowe pytanie zawsze zadaję moim gościom, bo takie czasy ciężkie, jak tam zdrówko, samopoczucie?
Dziękuję, zdrowie dopisuję. Na razie wszystko w porządku, oby tak dalej.
Mhm. Yy, powiedz, co teraz robisz, bo z tego co wiem i jak rozmawialiśmy przed nagraniem, to robisz kurs trenerski, prawda?
Tak, obecnie jestem na kursie trenerskim U E F A A. Właśnie dzisiaj, wczoraj i jutro mam zajęcia. Chciałbym wszystkich serdecznie pozdrowić z kursu. Bardzo wysoki poziom i prowadzących, i nas, uczniów, <laughs> mogę tak powiedzieć w cudzysłowie. Bardzo fajnie. Poza tym utrzymuję się z pracy w Niemczech, pracuję w hotelu.
Mhm. E, właśnie, w tych Niemczech to też grałeś, prawda? Jeszcze nie tak dawno, bo w Niemczech grałeś zaraz tutaj za granicą też e, przez trzy, bodajże cztery sezony, prawda?
Tak, tak się złożyło, ponieważ już moja przygoda zbliżała się ku końcowi. Trzeba było jakieś podjąć kroki, praca, więc zaproponowali z tamtej, z drugiej strony naszej Świnoujścia, czyli niemieckiej, że za grę mogą coś pomóc, ułatwić jakąś pracę. Zdecydowałem się z kolegą też Przemkiem Rygielskim i razem pracujemy w hotelu. Jest wszystko okej.
Mhm. E, Ty przejeździłeś niemal całą Polskę, jeśli chodzi o grę w klubach, ale nie tylko, bo też właśnie o tych Niemczech, jak tutaj rozmawiamy, grałeś w Szwajcarii i grałeś w Grecji. Hmm, powiedz, jak, jak ty pamiętasz tą swoją karierę, co takiego najbardziej zapamiętasz?
No na pewno przeleciała bardzo szybko, nawet się nie zdążyłem obejrzeć, już koniec i teraz już można powiedzieć, jestem dojrzałym mężczyzną, czterdzieści pięć lat, e, szybko zleciało, mam dwójkę dzieci, e, jeden już jest dorosły, ma dwadzieścia jeden lat, e, jeden czternaście. A wracając do tego pytania, to wspaniałe momenty, wspaniałe momenty. Piłka nożna jest wspaniałą grą, można poznać dużo ludzi, też tak się stało. Szwajcaria, cudowny kraj, w Grecji to już całkiem inne podejście do życia, lajtowe, luźne. Tam była trzecia liga, no niestety, ale skończyło się, wróciłem do Polski, mieszkam w Świnoujściu, jestem szczęśliwy.
Mhm. A powiedz właśnie, jak, jak w tej Grecji było, bo to tak jak mówisz, to jest południe, to jest zupełnie inne podejście do gry, to, to jak, jak to było?
Tak, do życia całkiem inne podejście.
Śpią do godziny dwunastej, wstają, nie przejmują się niczym, czy jakieś wypłaty na czas, nie ma na to nawet żadnych szans, nie ma na to, żeby ktoś przyszedł, dał pieniądze, można powiedzieć, na czas, to się przeciąga. Oczywiście dużo pieniążków nie dostałem stamtąd, ale wspomnienia wspaniałych widoków i krajobrazów zostały do dziś.
Pasowało ci takie podejście do, do treningów, do piłki?
Nie, myślę, że nie, że jednak bardziej mi się podobało w Szwajcarii, tam był profesjonalizm, ale też się to skończyło i trzeba było wrócić do Polski. No, potoczyło się jak potoczyło, ale tak jak już powiedziałem wcześniej, nie narzekam, jest wszystko ok, najważniejsze zdrowie, wszystko na dobrym poziomie.
Mhm. Ty pochodzisz z Blachowni spod Częstochowy. Tak się potoczyło, że zostałeś w Świnoujściu, teraz jesteś trenerem młodzieży. Powiedz, dlaczego Świnoujście jest właśnie teraz twoim domem i postanowiłeś tutaj osiąść?
No, zdarzyło się tak, ponieważ yy, grając w Rakowie yy, przegraliśmy awans do pierwszej ligi, no i kontrakt mi się skończył i zacząłem poszukiwać jeszcze jakiegoś klubu, bo byłem, można powiedzieć, w kwiecie wieku około trzydziestu lat, yy, więc yy, znalazłem Świnoujście, można powiedzieć, znalazło mnie, bo trener Nemec zadzwonił do mnie w czasie, gdy ja jechałem do Słubic na jakieś tam testy. Trener Nemec zaproponował, że tutaj jest pierwsza liga, czy nie spróbowałbym jeszcze raz za jego kadencji. Ucieszyłem się, bo Słubice były w, w, bodajże wtedy w trzeciej lidze i zostałem tutaj. Życie tak się ułożyło, jak się ułożyło. Mam mieszkanie, mieszkamy razem z rodziną. Świnoujście jest pięknym miastem do mieszkania. Za granicą dwanaście kilometrów pracuję, więc nie narzekam.
Aha, a właśnie w, z racji tego kowida nie ma problemu z pracą? Jak to wygląda?
Teraz jest lockdown, są granice zamknięte, więc mam więcej czasu dla rodziny, odpoczywam.
Grzegorz, kibice i fani nasi też dopytywali o, to, o ten wywiad słynny. Są takie chyba trzy cztery wywiady naliczyłem. Radek Majdan, Radosław Janukiewicz, Kucharczyk i właśnie Grzegorz Skwara. Powiedz, co wtedy się działo? Co, jakie były w tobie emocje, że właśnie tak ten słynny wywiad się potoczył?
No, już dużo razy mówiłem na ten temat, ale mogę powiedzieć jeszcze raz. Graliśmy o awans z Rakowem w Nowej Soli. Walczyliśmy z Gorzowem Wielkopolskim, który grał na Rozwoju Katowice. Pamiętam to jak dziś. dwa zero prowadziliśmy do trzydziestej minuty, straciliśmy bramkę bodajże w czterdziestej drugiej minucie, jakoś pod koniec pierwszej połowy na dwa jeden. No i można powiedzieć, że kontrolowaliśmy to spotkanie w drugiej połowie. Niestety osiem minut zabrało całe marzenia, bo chciałem z Rakowem wrócić znowu do jak najwyższej ligi.
Na pewno ta moja przygoda z piłką by się inaczej potoczyła, na pewno bym nie był, nie byłoby mnie w Świnoujściu z całą rodziną, zostałbym w Częstochowie i schodząc, nie wiedziałem, że będę w Świnoujściu, schodząc z tego meczu po prostu no, wpadłem w amok, no, nie wiedziałem, co się dzieje. Ja naprawdę tak, każdy może powiedzieć, że o, ten Skwara to sobie tam powiedział, co chciał. Ja po prostu tego nie pamiętałem tak naprawdę. Powiedziałem to, co leżało mi na sercu. Później kolega do mnie dzwonił i mówi, wiesz co ty powiedziałeś, i ja nawet tego nie pamiętałem.
Aha, bo redaktor Maciej Noskowicz, który, który przeprowadzał z tobą wywiad, zadał takie pytanie, które później zostawiłeś bez odpowiedzi. Ja jeszcze raz zadam. Gorzów zasłużenie awansował, czy to wy straciliście?
No dzisiaj z perspektywy czasu no Gorzów awansował, no my straciliśmy tą szansę, yy, aczkolwiek w bezpośrednich meczach jeden jeden zremisowaliśmy w Gorzowie, u siebie wygraliśmy dwa zero, yy, chociaż muszę przyznać, że Gorzów w tym meczu yy, nam nie ustępował, nawet może był ciut lepszy, ale to my wygraliśmy. Ale my przegraliśmy tą ligę z zespołami słabszymi, takimi jak Nowa Sól, bo gdybyśmy wygrali z Nową Solą czy w innym meczu, to Raków by się wtedy cieszył z awansu, no ale tak jak mówię, to dzisiaj byśmy się tu nie spotkali.
Mhm. A potem co się w szatni działo? Gorąco było?
No myślę, że było bardzo gorąco, w, w szafki, można powiedzieć, się trzaskały, później w autokarze było też dużo, każdy miał do powiedzenia, no ale myślę, że to się już rozeszło, tak jest, każdy poszedł w swoją stronę i każdy ma swoje życie.
Mhm. Grzegorz, najdłużej grałeś w Rakowie Częstochowa. Teraz Raków jest rewelacją Ekstraklasy. Jak ty to widzisz, oglądasz, to jak, jak ty to odbierasz?
No cieszę się bardzo, super. Częstochowa zasługuje na wielką piłkę. Dzisiaj bodajże jest memoriał świętej pamięci Zbigniewa Dobosza. To jest mój trener naprawdę, który pokazał mi drogę, którą mam gdzieś sobie iść, żeby grać w piłkę. Myślę, że nawet trener reprezentacji Jurek Brzęczek też by mógł powiedzieć na, na jego temat kilka miłych słów. Naprawdę wspaniały człowiek, wspaniały trener, wspaniały facet. No dzisiaj młodzi ludzie przejęli, można powiedzieć, stery w Rakowie. Super, że im się tak wiedzie, dopinguje. Może jakaś wielka niespodzianka na koniec, czemu nie?
<laughs> Oby tak było w takim razie, żeby się ziściło. Chociaż no oczywiście my tutaj trzymamy kciuki za Pogoń, musisz wybaczyć.
No ja rozumiem, ale niech wygra najlepszy.
Niech tak będzie. Yy...
Grzegorz, jeszcze pamiętam taką bramkę na San Siro w Lidze Europy, kiedy w meczu rewanżowym strzeliłeś jedną, jedną bramkę. No szał, radość była, była niesamowita. Jak, jak to pamiętasz?
No tak, dla młodego chłopaka strzelić bramkę na Interze Mediolan to jest coś wspaniałego, nie zapomina się, się tego. Pamiętam tą bramkę dokładnie po podaniu Łukasza Surmy, pokonałem bramkarza Interu, Freja bodajże. No fajne wspomnienia, no ale niestety Inter nas przewyższał o klasę. Tutaj wygrał trzy zero, tam wygrał cztery jeden z nami, ale wspomnienia zostały.
Mhm. Ym, teraz będziesz trenerem. Co będziesz przekazywał właśnie młodzieży? Jakie, jakie wartości chcesz im przekazywać?
No na pewno chciałbym im przekazać sumienność, pokazać im drogę, że piłka nożna może uczynić z nich lepszych ludzi, którzy mogą naprawdę nie że osiągnąć jakiś sukces w piłce, ale w ogóle w życiu. Piłka nożna uczy pokory i moim zdaniem to jest wspaniały sport, ale bez pracy to się nie uda.
Mhm. No właśnie, tak jak, tak jak powiedziałeś, to są też możliwości i, i, i ty przekonałeś się o tym na, na własnej skórze, że teraz korzystasz z tego, prawda?
No zgadza się. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, na to nie patrzę, ale na pewno, tak jak powiedziałem przed chwilą, człowiek, któremu najwięcej zawdzięczam, to jest Zbigniew Dobosz. Naprawdę mój mentor, trener. Naprawdę wspaniały człowiek, wspaniały człowiek. Na początku myślałem, że co ten trener do mnie mówi, ale po dzisiejszych, po latach, które upłynęły, po przemyśleniach, to ten człowiek chciał tylko dobrze i myślę, że dzisiaj ci trenerzy, którzy kształcą młodzież, i ja też chciałbym do tego dołączyć, chcą przekazać jak najwięcej właśnie wartości, sumienność, uczciwość, ale praca, praca, jeszcze raz praca.
Jakie plany na przyszły rok?
No, dzisiaj rozmawiałem z trenerem Krettim, który został, można powiedzieć, nie wyrzucony, ale stracił pracę w dwóch klubach. Trenerska kariera w cudzysłowie, przygoda jest ciężka. Myślę, że dalej będę nauczał młodzież, jeżeli będzie mi to dane w Świnoujściu, a z pracy raczej ciężko zrezygnować, ponieważ mam dwoje dzieci i trzeba jakoś ich wyżywić i dać im chleb.
Mhm. No ale z, z tej piłki też można coś tam było zarobić.
No tak, nie ukrywam, no na pewno jak się grało, to życie było łatwiejsze, przyjemniejsze, ale też yy, nie miał mi kto tego pokazać dokładnie. Nie miałem ojca, który gdzieś tam odszedł od mojej mamy w wieku trzech lat. Mama była wiecznie zapracowana i jak troszkę zarobiłem, to gdzieś te pieniążki można było inaczej zainwestować, może inaczej wydać. Czasami gdzieś to mi uciekło. Teraz jestem, mam rodzinę i mojemu starszemu synowi staram się pokazywać drogę. Myślę, że on to załapał i będzie Lepiej sobie radził nawet niż ja.
Bo też jest zawodnikiem i gra w piłkę.
Tak, grał, gra obecnie w czwartej lidze, ale z tego co rozmawiamy, to raczej zakończy tą przygodę i pójdzie w sędziowanie.
W sędziowanie.
Dokładnie.
O proszę, no to czyli nasza branża moja.
Tak, dokładnie. Z tego co zaczął sędziować, ma nawet niezłe wyniki, chwalą go, jest w, w Łódzkim Związku Piłki Nożnej, daje sobie radę, zobaczymy co z tego będzie. Po przemyśleniach raczej skończy z piłką, ale no nie chcę mówić za niego.
Nazwisko mu pomaga?
No, trzeba jego zapytać. Na pewno jak sędziuje, to mu nie przeszkadza.
Grzesiek, a powiedz jeszcze, co myślisz o amatorskim graniu w piłkę?
Czemu nie? Jeżeli ktoś lubi grać w piłkę, to powinien grać. Ja uważam, że w dzisiejszych czasach szczególnie w szkołach W F nie jest na najwyższym poziomie. Te dzieci jednak nie mają tego ruchu, to powinny się ruszać jak najczęściej. Piłka, koszykówka, siatkówka, czy tak jak w Świnoujściu jest Liga Old Boy, fajnie spotykają się środa, niedziela. Myślę, że to jest dobry kierunek.
Pytam też o to dlatego, bo Rafał Grzelak gra w Prawobrzeżu Świnoujście.
Tak, zgadza się. Rafał był przymierzany do floty. Z tego co wiem, chyba miał jakieś tam problemy, nie wiem czy po kontuzji, czy po czymś i jednak we flocie nie zaproponowali mu angażu. Dostał się do Prawobrzeża, ale myślę, że taki zawodnik jak on ma szansę jeszcze wrócić do floty i, i grać przynajmniej na trzecioligowych boiskach.
Mhm. Spójrzmy jeszcze na tą globalną piłkę, ale mimo wszystko zostajemy w Polsce, bo chciałem Ciebie zapytać o Lewandowskiego, który kilka dni temu dostał wyróżnienie za najlepszego zawodnika od FIFA. Co Ty o tym myślisz?
No wspaniała sprawa, no jedynie pogratulować, no ale to jest człowiek, też przed y, dzisiejszym wywiadem czytałem o nim taki y, wywiad, który on y, dał bez pracy, tak jak już tu wcześniej mówiłem, nie byłoby tego, co osiągnął i wiadomo, że miał duży talent, ale poparł to tysiącami godzin pracy, które mu to oddały. No, tylko pogratulować i cieszyć się, że z Polski zawodnik może być najlepszym piłkarzem na świecie.
Dziękuję bardzo, Grzegorz, za odwiedziny u nas tutaj w związku.
Ja również. Dziękuję, życzę wszystkim wesołych świąt, a szczególnie zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Dziękujemy bardzo. To był czwarty odcinek Z Z P N bez cenzury. Życzymy właśnie wesołych świąt, wszystkiego dobrego, zdrowych przede wszystkim i widzimy się już niebawem. Dziękuję bardzo. To był Z Z P N bez cenzury.
Dziękuję bardzo.